Hej, hej moi drodzy, witamy Was serdecznie w kolejnym vlogu, tym razem już z Hiszpanii, z Marbelli. E, dzisiaj jest drugi dzień urlopu, przy, znaczy w sumie wiecie, no jakby trzeci, tylko po prostu piątek straciliśmy jakby na, na, do, na dojazd, wiecie, tam e, samolot, e, autobus i tak dalej. Wiadomo, to trzeba jeszcze było do Wrocławia dojechać i potem e, tutaj przywieźć samolotem do Hiszpanii. Natomiast tutaj dzisiaj mamy taki e, drugi cały dzień. E, jak nie wiem, wspomniałam, jest dzisiaj niedziela, wczoraj był taki trochę dzień organizacyjny jeszcze, byliśmy w zakupach w Mercadona, nie pokazywałam tego holu, bo wiecie co, myśmy tak głodni, że mówię, dobra, jemy, a nagrywać tym razem nie będę, ale jutro znowu podejdziemy, to wam pokażę co i jak, bo wiele fajnych produktów smacznych, również takich, co zawsze kupuję, ale coś tam nowego również wypatrzyliśmy. Natomiast pójdziemy do innego Mercadona, bo wczoraj byliśmy, tak zmieniając temat, wczoraj byliśmy na szybko w takim dużym y, centrum handlowym kupić buty do biegania dla Tomka, bo stwierdzili, że to będą biegać, bo rano jest tak bardzo przyjemnie, dwadzieścia stopni y, o ósmej godzinie, więc tak do biegania. I Paweł z Tomkiem biega. No ja nie biegam, bo po pierwsze nie lubię, po drugie nie mogę przez kręgosłup, natomiast oni właśnie teraz poszli pobiegać i tam był taki sklep Mercadona, yy, znaczy ten sam, tylko po prostu o wiele większy. I tam chyba zajdziemy jutro, żeby po prostu kupić coś dobrego na obiad. Na kolację, wiecie co, tam też wypatrzyłam wczoraj w, w mieście fajne takie e, knajpki i całkiem nawet przystępne ceny, bym powiedziała. E, więc tak, drugi dzień urlopu, chodzi o pogodę, jest e, no po prostu jest wyśmienita, powiem wam szczerze. Mamy dzisiaj piąty październik, piąty październik, rano dwadzieścia stopni. Wczoraj było o godzinie szesnastej chyba trzydzieści, trzydzieści dwa było w ogóle jeszcze o godzinie siódmej, także taka pogoda, e, taka typowo wakacyjna. Dzisiaj mamy w planach, jak chłopaki wrócą, zjemy, pójdziemy do miasta, znaczy do centrum. Nie wiem, czy oni będą jeszcze mieli siłę, bo jak nie, to ja pójdę sama, bo jak tutaj kojarzę to centrum, to już byłam dwa razy, natomiast e, chciałam tam dzisiaj się przejść, zobaczyć co i jak, e, i oczywiście plażowanie po południu, e, bo naprawdę jest taka typowa pogoda do plażowania. I chodzi o wodę, to wiecie co, wczoraj było mi jakoś tak chłodno, chociaż Paweł się kąpał, ale ja byłam wczoraj niewyspana po prostu, może dlatego, ale dużo ludzi się kąpie. Więc taki to krótki wstęp, moi drodzy. Yy, więc tak, mówię, jesteśmy w Hiszpanii, pogoda jest super, nic tylko odpoczywać i po prostu korzystać. Jeżeli chodzi o mieszkanie, to wiecie co, ono jest, chodzi o lokalizację, to jest przy samym morzu. Zapłaciliśmy za spanie od piątku do piątku osiemset euro prawie. Natomiast to jest tak dobra cena, bo tutaj jest przy samym morzu bardzo drogo. Więc tak, tu jest taka ala sypialnia, natomiast to, co, to nie jest jakby zagrodzone ścianą, tylko po prostu taka jakby Zasłona po prostu, ale to jest bardzo często, bo to nie w pierwszym apartamencie mamy takie, taka jakby, takie coś, natomiast to jest liczone jako, jako, jako sypialnia. Tu jest szafa taka wielka ze szkłem, a czy ze szkłem, z lustrem, jeszcze pootwierane wszystko. Tylko od razu mówię, że tutaj wiecie co, jest tak w tym pokoju taki, wiecie, już nie ogar, bo po prostu tutaj już żyjemy, mieszkamy i nie mam tego dokładnie gdzie wszystkiego powkładać. Chociaż tu jest sporo półek, tylko znowu ja się boję włożyć do półki coś, bo potem boję się, że tego nie zapomnę zabrać z powrotem. Więc tak, jest tutaj stół jadalny, taki spory. Tam właśnie jest e, balkon. Tutaj spo, Tomka spanie, natomiast to spanie, gdzie ono już było rozłożone, jak już jak przyjechaliśmy. I tak to zostawiliśmy, że po prostu tutaj spał, że tam sobie leżał po plaży. Tutaj jest stolik, gdzie jest pełno klamotów, telewizor, który jeszcze nawet nie był włączony, e, półka i tak dalej. Tutaj taki mam tutaj, wiecie, już bałagan, ale tam po prostu co trzymamy, znaczy bałagan, wiecie co, ja wszystko wiem, co w tym bałaganie jest, bo tak sobie po prostu poukładałam. I tu jest taka, taki mały aneks kuchenny. Chodzi o ten aneks kuchenny, to tak, no miejsca jest sporo, jak widać są duże półki, tylko tak, to jest bardzo wąskie tutaj, więc tutaj w ogóle nic przygotować na tym nie można, mała jest płyta i jest również mikrofalówka, jest spora, zamrażalnik, jest też również łazienka mała, jest pralka, bo pralka też to taki był główny wymóg, bo wiecie, żeby po prostu nie brać tyle klamotów ze sobą, po prostu prać. Teraz właśnie włączyłam pierwsze pranie, bo trochę się zebrało, powiem wam, po półtora dnia, nie, to jest możliwe, ale no to po prostu jest z tym praniem niemożliwe. Czy ja jestem w domu, czy na wakacjach, to cały czas jest pranie. A mówię, no nie brałam tego wszystkiego za dużo, bo jak mówię, też coś chciałam sobie kupić. Znaczy nie dużo, bo mówię, nie mam dużego miejsca w torbie. W ogóle wiecie co, odwrócę się do was na chwilę. Chociaż ja jestem, mówię, no jestem dopiero po przebudzeniu, tego krem nałożyłam na twarz i tak dalej. I tak, wczoraj byliśmy właśnie w tym sklepie, gdzie? No w tym wielkim centrum handlowym. Powiem wam, tak olbrzymie centrum, centrum handlowe, takiego jeszcze w życiu nie widziałam. A byłam, wiecie co, i w, w większych miastach, i w Anglii, i, i w Niemczech, i w Polsce i tak dalej. Ale to było po prostu olbrzymie. I tam były, kupiliśmy buty do Tomka, dla Tomka do biegania, bardzo tanie. W ogóle powiem wam, że tutaj rzeczy sportowe są w takich bardzo mm, przystępnych cenach. Na Zalando na przykład w Niemczech takich cen nie widziałam, bo na przykład buty Reeboka do biegania tylko trzydzieści pięć euro na promocji, a były też takie fajne Nike za pięćdziesiąt pięć, więc i buty do piłki były dosyć takie, wiecie co, tanie, no ale mówię, nie mamy aż tyle miejsca. Chciałam sobie kupić tylko jeden sweterek albo taką fajną kamizelkę, natomiast jak wspomniałam, fajne rzeczy w Primarku, natomiast ja bym chciała coś kupić takiego, wiecie co, takiego typowego, a czy na, nawet nie typowego, ale coś innego, co mogę kupić tylko tutaj. I tutaj jest taki fajny sklep właśnie obok mieszkania, obok, obok apartamentu, do niego zajdę, ale to mówię, to za parę dni.
A moi drodzy, ja teraz zabieram się za przygotowanie śniadania. No tak, bo chłopaki jeszcze biegają, wrócą to, żeby śniadanie było gotowe, bo ja już jestem w ogóle strasznie głodna, nawet nie wiem, czy dotrzymam do ich towarzystwa, no ale pewnie dotrzymam. A później pójdziemy na miasto. Pochodzimy i oczywiście... A czy wam to już mówiłam w sumie, wiecie co? Dobra, bo się już powtarzam. Kończę na razie i będę się do was później meldowała. Przypomniało tak mi się jeszcze, wiecie co? Użyłam wczoraj wieczorem właśnie tą maseczkę z Isany, taka nowość, peptydy i granat, owoc granatu. Powiem wam, że jest bardzo fajna, natomiast to jest maseczka taka kremowa, znaczy ona jest w płachcie, ale kremowa. Ona nie jest aż tak nasączona jak takie bardziej przezroczyste płachty jakby, natomiast ten płyn w środku jest bardzo dobry, super nawilża i tak dalej buzię, natomiast to nie jest aż tak mocno nasączone jak inne. To jest plus i minus, na przykład na okres jesienno-zimowy to jest duży plus jak dla mnie, bo nie jest taka zimna. Więc to mogę polecić, jeżeli to dorwiecie, czy w Polsce, czy w Niemczech, polecam tą maseczkę, bo naprawdę byłam z tego super zadowolona. I oczywiście jak to dorwę następnym razem, to oczywiście zakupię. Moi drodzy, więc ja się na to miasto wybieram jednak sama, bo chłopacy zostali w domu. Paweł ledwo żyje, Tomek jed... mógłby iść, ale mu się nie chce, więc sama idę na to centrum. I zaraz wam wszystko pokażę co i jak, chociaż ja już jakieś to nagrywałam, ale pokażę jeszcze raz.
Dobrze, moi drodzy, więc ja już wracam z tego spaceru. Sporo ludzi na mieście, ale wiadomo, dzisiaj jest niedziela, więc jest taki dosyć ruch. Natomiast więc tak, wracamy, pewnie coś zjemy, idziemy na plażę. Tak przez chwilę jeszcze weszłam do tego sklepiku, gdzie właśnie oglądałam. Widzę, że kupuję sobie jakiś taki sweterek. Znaczy jak tutaj jest, znaczy zawsze, no raz kupiłam <laughs> dotychczas, plus taki szal kupiłam tutaj. Powiem wam, bardzo fajne ubrania i nawet nie takie wcale drogie, bo to troszkę droższe od tego, co jest w Primarku, ale jakościowo lepsze, bo składowo to wychodzi lepiej. Więc na pewno tutaj zajdę, nie wiem, może wiecie co, jutro czy pojutrze i kupię sobie jakiś sweterek, bo bardzo ładne są, w ogóle inne niż te, które są u nas jakby dostępne, więc dlatego to mi się tak właśnie bardziej tutaj podoba. No dobrze, moi drodzy, kończę gadać o tych ciuchach, o tych łachach, bo to bez sensu chyba. A teraz lecę do pokoju, tylko wiecie co, nie wiem, gdzie teraz weszłam. Chyba tędy też mogę wyjść, więc lecę, ogarniamy się i chyba idziemy na plażę, bo wiecie co, jest godzina w pół do pierwszej, to akurat nie, źle weszłam. Muszę się naokoło jednak. <laughs> Więc y, idziemy na tą plażę i idziemy leżak, czy leżakować. Plażować, bo leżaków nie mamy. Oj, jakieś drzewa, y, ale no, ludzi na plaży już jest sporo, także będziemy odpoczywać. Już jest, wiecie co, już minęła godzina, my lecimy właśnie na plażę, coś tam zjedliśmy, teraz właśnie lecimy plażować, sporo ludzi, mówię, a trzydzieści trzy stopnie pokazuje.
Bow to the pressure of the outside. Come to me. Let me help you revive. Let me guide you to revive the light. Let me guide you to revive the light.
Hejka, następnego już dnia, moi drodzy, my się wybieramy na zakupy do Mercadona. Jest dosyć w sumie już późno, w pół do jedenastej, bo chłopaki rano jak zwykle biegali. Natomiast chodzi o pogodę, dopiero słońce tak się, wiecie co, przyjaśnia, było dosyć pochmurnie, ale ma być dzisiaj słońce, więc później na pewno będzie plażowanie. Jezu, ja się sapałam, ale najpierw właśnie te zakupy, bo potrzebujemy tam dokupić wszystko w sumie i jakiś tam obiad, przekąski, coś na kolację, owoce, warzywa, bo bardzo dobre mają pomidory i wiadomo, arbuzy, melony, więc to też trzeba kupić. O matko, rzeczywiście się sapałam po tych schodach, więc na razie kończę i lecimy dalej.
Bow to the pressure of the outside. Come to me. Let me help you revive.
Wróciliśmy już z tych zakupów, natomiast pokażę Wam parę tylko rzeczy, dlatego że no cały haul by trwał, myślę, że spokojnie dziesięć minut, a to nie wiem, czy to w ogóle jest sens pokazywać, natomiast e, fajnych parę rzeczy chciałam Wam pokazać. Pierwsza rzecz to jest sok e, świeżo wyciskany właśnie z mandarynek. E, to jest jedno, litr kosztował e, siedem euro. No może nie tanio, ale powiem Wam, że spróbowaliśmy sobie w, nie, w sobotę takie małe opakowanie kupiliśmy, bardzo dobry jest ten sok naprawdę, więc e, ja sobie taką po prostu większe opakowanie wzięliśmy. Bardzo dobry, polecam. Tam taka jest taka maszyna właśnie do wyciskania, taka właśnie w sklepie z butelkami razem. Są trzy pojemności tych butelek, ta jest największa litrowa. Dalej na obiad, takie wiecie co, a la risotto, a la e, paella. To jest taka bardziej, e, tu jest trochę kurczaka, ale ma mało w sumie kurczaka, ale to są pieczarki, dobre, dobre to takie tłustawe, ale to jest dobre. To kosztowało takie małe opakowania trzy euro. A wzięliśmy jeszcze coś takie z mięsem wołowym za trzy i pół dla chłopaków, bo to będzie dla mnie. Oczywiście wzięliśmy kolejny ser. Mm, tutaj taki jest mieszany kozi, kozi, no to kozi, owczy i tak dalej. Ciekawe czy dobry, bo w sobotę kupiliśmy inny. Ten ser kosztował sześć trzydzieści dwa. W ogóle te sery są bardzo dobre. Dalej nowości. Tutaj wzięłam płatki pod oczy, dwa euro, to są dwa, dwie sztuki, znaczy w sensie dwie pary, bo moje się już powoli kończą, po prostu wzięłam za mało, zobaczę, czy będą dobre, dam wam oczywiście znać. Dobra, więc to pokazane. Z takich nowości, które ja wcześniej jadłam, to jest y, czekolada pistacjowa. To chyba co trzy euro kosztowało, tylko to nie jest duże, ale zobaczymy. Ogólnie tutaj mało słodyczy jemy, ale stwierdziłam, że coś takiego innego wypróbuję, co dawno nie jedliśmy. I oczywiście też wzięłam, bo w sobotę tego nie brałam, bo mąż krzyczał, że trzeba dbać o linię, a natomiast ja stwierdziłam, że tak średnio o, o to dbanie, co? Tylko chyba tego nie widać, może tak pokażę. To jest takie ciasto, widzicie, bardzo dobre, to kosztuje siedem euro. No może też raz jeszcze kupię, jak będziemy na zakupy, bo to jest bardzo dobre, naprawdę, takimi orzechami, z lukrem, takie a la francuskie, bardzo dobre. I tutaj jeszcze, aha, oliwki. Kupiłam to pierwszy raz. Tutaj są z papryczką bardzo dobre, naprawdę, nawet Tomkowi to bardzo dobrze smakowało, chociaż on tak za bardzo oliwek nie lubi. A mąż tutaj jeszcze wziął takie, wiecie co, na ostro z zielonymi takimi oliwkami, nie oliwkami, yy, papryczką, no zobaczymy. Ceny nie pamiętam tego, bo nie patrzyłam, tylko mówię, no inne ceny tak kojarzę mniej więcej, a tych oliwek właśnie nie zwróciłam uwagi. Ale jak mówię, yy, no jedzenie tak mniej więcej kosztuje podobnie jak w Niemczech, więc no wydaje mi się, że całkiem na, na ich takie średnie dochody, to wydaje mi się, że raczej yy, drogo. No nic. Dobrze, pakuję to, yy, znaczy pakuję to resztę już do półek i dalej uciekam. Chyba pójdę, wiecie co, szybko do tego sklepu po ten sweterek, zobaczę, bo jest tak na razie pochmurnie i wykorzystam po prostu ten moment.
Bow to the pressure of the outside. Come to me. Let me help you revive. Let me guide you to revive the light. Let me guide you to revive the light.
'Cause there ain't no way. Feel like taking over. 'Cause there ain't no way. No way.